Mój prywatny stosunek do Kościoła katolickiego nie nadaje się do publikacji. Tutaj jest taka kwestia, ja przez część dzieciństwa mieszkałem na małej wsi. Mieszkając tam, miałem taką sytuację, o której ja nie wiedziałem, że ona była dziwna. Myślałem, że tak było w każdej szkole, ale póki co jeszcze nie spotkałem nikogo, kto by miał podobne historie. To znaczy u nas modlono się na każdej pierwszej lekcji. Nieważne, czy to był język rosyjski, czy to była matematyka i tak dalej. To był ten poziom, bo ja byłem już ateistą w wieku 10 lat i kiedy to powiedziałem mojej mamie, to ona wprost powiedziała, absolutnie nie możesz tego nikomu powiedzieć. I ja przez długie lata tego nie mówiłem, mam nawet bierzmowanie mam wykonane. Podejrzewam zresztą, że Kościół katolicki dalej mnie liczy jako swojego członka, co jest <laughs> zaiste cudowne, biorąc pod uwagę, że ja teoretycznie przechodziłem apostazję. Pamiętam, jak oni nie chcieli mi wydać zresztą aktu chrztu, że to sam fakt, że ja musiałem się prosić ich o to, żeby oni łaskawie mogli stwierdzić, że ja już nie jestem członkiem tej organizacji, też jest piękne. To jest w ogóle absurdalne dla mnie w polskim całym systemie prawnym, że do takich czynów musi dochodzić. Zresztą pamiętam, że tamten ksiądz mnie w ogóle wyrzucił z tamtej kancelarii, która była przy kościele. W ogóle nie chciał ze mną rozmawiać, a czy ten drugi, ten, który miał ten akt przyjąć, go naprawdę przyjął i coś z nim zrobił? Śmiem wątpić. Podejrzewam, że no tak. Tu zapiszemy sobie, że pan jest, a później schowamy sobie do szuflady. Dziękuję, do widzenia.